Cześć, z tej strony PawelMaka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak przetłumaczyć dowolny szablon WordPress na język polski. Postanowiłem nagrać to wideo, ponieważ jakiś czas temu sam dosyć długo walczyłem z tym, jak przetłumaczyć poszczególne elementy swojego szablonu WordPress na język polski. Więc aby przetłumaczyć taki szablon, potrzebujemy wtyczki Code Styling Localization. Więc przechodzimy teraz do panelu administracyjnego naszego bloga i będziemy próbować przetłumaczyć tutaj ten fragment szablonu Posted by. W panelu wybieramy oczywiście zakładkę wtyczki, następnie dodaj nową i tutaj wpiszy, wpisujemy nazwę wtyczki Code Styling Localization. Klikamy szukaj wtyczek. Następnie wyskakują nam znalezione wtyczki. U mnie ta wtyczka wyskakuje jako trzecia. Ja już mam ją zainstalowaną, dlatego nie będę tego robił po raz drugi. Następnie, gdy wtyczka już zostanie zainstalowana i włączona, przechodzimy na chwilę do zakładki wygląd, po to, aby zobaczyć tutaj, jak nazywa się nasz szablon. Jak widzisz, mój szablon nazywa się Red Bell. Następnie y, zainstalowana wtyczka Code Styling Localization jest dostępna w zakładce narzędzia. Więc przechodzimy narzędzia, Code Styling Localization. Następnie po załadowaniu tutaj y, zarządzania plikami językowymi znajdujemy y, swoją wtyczkę. Y, tutaj, jak widzisz, znalazłem swój szablon Red Bell. Domyślnie on jest ustawiony w języku francuskim, dlatego aby dodać język polski, klikamy tutaj, klikamy tutaj dodaj nowy język. Po załadowaniu wybieramy język polski i klikamy utwórz plik po. Ja już to zrobiłem prędzej, dlatego teraz nie będę robił tego drugi raz. Gdy już mamy tutaj dodany język polski, wchodzimy w funkcję edytuj. I tutaj teraz wyświetlają nam się poszczególne fragmenty naszego szablonu. Możemy przetłumaczyć tutaj każdy. Ja zajmę się tym, o którym mówiłem na początku, czyli właśnie tutaj posted by, czyli przez kogo został dodany dany wpis. Możemy tutaj użyć właśnie tłumacza z Google, jeżeli ktoś nie zna angielskiego. Jeżeli ktoś chce tłumaczyć na swój sposób, może przetłumaczyć jak chce. Na przykład no tutaj posted by zostało przetłumaczone jako wysłany przez. Ja bym wolał, żeby było dodany przez, czyli kto napisał wpis. Następnie, jeżeli chcemy tłumaczyć cały szablon po kolei, klikamy zachowaj i następny. Wtedy przejdzie nam do następnego słowa, które chcemy przetłumaczyć. Jeżeli chcemy przetłumaczyć jakiś poszczególny fragment, klikamy zapisz.
Po zapisaniu koniecznie musimy kliknąć tutaj na samej górze generuj plik M O, bo jeżeli nie wygenerujemy pliku M O, po prostu nie zostanie to przetłumaczone. Tutaj pokaże nam się właśnie, że został wygenerowany plik M O. Następnie przechodzimy do naszego szablonu, żeby sprawdzić, czy wszystko zadziałało. Jak widzisz, słowo zostało przetłumaczone na dodany przez, więc wtyczka działa. I teraz w łatwy sposób możesz przetłumaczyć dowolny fragment swojego szablonu WordPress. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.